No, tu jest to PlayStation. Wszystkie przyciski działają normalnie, jak coś się włącza. O. No. Yy, poczekaj, jeszcze przed włożeniem płyty, nie? Pokażę Ci, że normalnie karty wykrywa. No, normalnie karty są wykrywane, nie? Yy, w sumie mogę dać płytę. O, laser, a propos, a propos lasera, to czyste jest oczko, więc wszystko jest git. Płytki też są zadbane. Tutaj akurat mam P S A, jakieś tam Pro Evolution Soccer czy coś. Nie wiem, czy słychać, ale jakby nic się tam w środku nie tnie, nic takiego. Normalnie odczytuję, powinno za chwilę się załączyć.